Kto dotknął Freddy'ego? Mam trzy teorie co do tego. Pierwsza to, że William Afton to zrobił, kiedy wkładał do niego jedną z jego ofiar, ale wątpię. Druga teoria, bardziej realna, to, że dziecko po prostu chciało się obronić przed Freddym albo potknęło się i właśnie tam dotknęło go. Ale też wątpię. A ostatnia teoria to, że po prostu dziecko chciało zabrać kapelusz Freddy'emu. No i oparł się, żeby mu było łatwiej. A skąd wiem, że właśnie dziecko chciało zabrać kapelusz, to stąd, że w szkicowniku od dziadka Gabriel no pisało, że dzieci zabierają Freddy'emu kapelusz, trzeba przykleić, a dokładniej przykleić kapelusz do głowy dzieci, ciągle go kradną. Kierownictwo dba o bezpieczeństwo, nie dba o bezpieczeństwo. A wracając do drugiej teorii, jest szansa, że to właśnie stróż tam dotknął, ale wątpię. A po co, żeby się obronić? No ale raczej by to było w grze, no ale no nie wydaje mi się, szczerze mówiąc. A nie potknął się, bo siedzimy we FNAFie, prawie w każdym FNAFie, tylko w kilku chodzimy, jak FNAF Sister Location trochę tam, no stoimy, FNAF Security Breach, FNAF Help Wanted to stoimy jak coś, no ale FNAF Help Wanted to, wiecie, taki dodatek jakby, to jest taki FNAF VR, nawet to jest VR jako w grze FNAF. No a wątpię no, że po prostu ktoś dotknął, bo raczej ci stróże ginęli i nie dotykali, tylko po prostu ginęli. No a Teraz jaśnie, dlaczego moim zdaniem moja trzecia teoria ma najwięcej sensu, że dziecko chciało zabrać kapelusz Freddy'emu, ponieważ po prostu no trochę, że William Afton to zrobił, kiedy wkładał do niego jedną z ofiar, to jest trochę naciągane. Druga teoria, że dziecko dotknęło, bo chciało się obronić też, bo przecież pizzeria jest wtedy zamknięta, mogło się ukryć i takie tam, ale no wątpię po prostu. Trzecia, moim zdaniem właśnie po prostu ma najwięcej sensu. Oczywiście to jest moje zdanie, każdy może mieć inne. Jest szansa, że się mylę i że na przykład za jakiś czas ktoś tam zrobi, no po prostu da dowód, że jednak tak, a nie tak, a poza tym to nie jest za bardzo istotne, kto dotknął Freddy'ego. W tym filmie to na wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie. My widzimy się w następnym odcinku. Możecie pisać w komentarzu propozycje na następny film. Cześć.